Dobry wszystkim, witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, w prezentacji postaci z LEGO Przygoda. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać postać, która zwie się Fembot. Moi drodzy, dzisiaj Fembot, <laughs> postać LEGO kreowana na robota, jak widzicie, ma tutaj te wszystkie czujniki. Jest to postać kobieca, a więc zapewne wyskok... Proszę, zobaczcie, jaki wyskok będzie miała wysoki. Zobaczmy, o proszę, może niszczyć ta Fembot może niszczyć, słuchajcie, złote klocki Lego poprzez swoje lasery. Jak widzicie, na, na plecach ma tutaj taki fajny, fajny kręciołek. To są stare takie mechanizmy, które kiedyś były w zabawkach. Nakręcało się te zabawki, żeby po prostu jeździły czy coś robiły. Takie były, takie były to urządzenia kiedyś, teraz już pewnie takich rzeczy się nie widuje. No ale cóż, tak to wygląda. No i jak widzicie, Fembot ma tak owy laser, słuchajcie, którym może właśnie te klocki Lego niszczyć. Zobaczmy, jeżeli chodzi o uderzenia, proszę, jaki różowy, taki smuga różowa podczas urządzeń, uderzeń wyskakuje. O proszę, pyk, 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 pyk. Tak to wygląda. Dość fajna animacja, słuchajcie. Zobaczmy jeszcze U. Niestety Fembot nie zmienia się, Fem, Fembot nie zmienia się w jakąś inną, większą postać. Klikając K, nic się nie dzieje. Zobaczmy, co, jaki ma uderzenie z wyskoku Fembot. Zobaczmy. Proszę bardzo, coś na takiej zasadzie skacze po prostu na nogi. I fajna ta smuga taka różowa. Fajny kolor, bardzo mi się podoba. Moi drodzy, czy ma jakieś inne umiejętności Fembot? Chyba nie bardzo, słuchajcie, z tego co widzę. To były jej jedyne takie umiejętności. No i myślę, moi drodzy, że postać dość ciekawa, fajnie wyglądająca, wyróżniająca się z tych innych postaci, które zaprezentowałem. Ja tymczasem, słuchajcie, zapraszam do subskrybowania kanału, żegnam się z wami i do zobaczenia. Pa, pa. Trzymajcie się. Cześć.